Dziś rozmawiam z piękną, mądrą i odważną panią Heleną Norowicz. Pani Heleno, jak panią zobaczyłam pierwszy raz, to była pani twarzą perfum BOHOBOCO i pomyślałam sobie, że jest takie piękno, że w ogóle piękno jest ponadczasowe, że piękno nie ma metryki urodzenia, że jak się jest pięknym, to jest się pięknym w każdym wieku, nie tylko jako niemowlak albo nastoletnia dziewczyna, ale jest się po prostu pięknym zawsze. Czym dla Pani jest, jak mówię, piękna, mądra i odważna kobieta? Jaki obraz pojawia się w Pani głowie? Jakie ma Pani myśli?
Na pewno nie myślę o sobie. Myślę o innych pięknych, mądrych i odważnych kobietach, które mają znakomite osiągnięcia naukowe, odkrywcze, czy zdobywają szczyty, takie jak nasza alpinistka. Także, a czym to jest? No, oczywiście, że piękno jest chyba takim słowem, które dla każdego coś innego znaczy. To samo jest, no może mniej z odwagą, bo odwagę już się da wymierzyć czynami.
Mhm.
A to także to już na szczęście ta odwaga, która jest potrzebna kobietom, raczej jest związana z ciężką pracą domową, z wychowywaniem dzieci, z podejmowaniem właściwych decyzji. No to jest ta odwaga, a mądrość. Mądrość się nabywa z wiekiem, ale niektóre osoby, a prawie każda z osób, część mądrości dziedziczy po swoich rodzicach, z genów, z wykształcenia.
Mhm. Mhm. Czyli mądrość to było coś takiego, co częściowo dostajemy w genach od rodziców, ale też wypracowujemy sobie.
No i czegoś, czego się musimy nauczyć na podstawie własnych doświadczeń, ale także studiując i obserwując inne zachowania innych ludzi, żeby posiąść mądrość, bo mądrość nie jest darem. Mądrość w zasadzie trzeba zdobyć, bo to jest wiedza.
Mhm.
Mhm. Czyli częściowo ją dostajemy, ale też to jest wynikiem naszej pracy, tak? I naszej wiedzy poznanej, którą zdobywamy po drodze.
I przynajmniej ja tak uważam.
Tak. A Pani Heleno, bo kiedyś rozmawiałyśmy o nauce właśnie, a propos wiedzy i zdobywaniu wiedzy i nauki, rozmawiałyśmy o językach obcych. Mnie bardzo interesuje oczywiście nauka angielskiego. Wiem, że Pani jest taką osobą, która jeździła po świecie. Robiła Pani karierę, można powiedzieć, no, była Pani w Londynie, w Stanach Zjednoczonych, jako aktorka. Więc mnie bardzo interesuje język angielski, ale wiem, Pani opowiadała mi, że miała Pani akurat język francuski w szkole, uczyła się Pani francuskiego.
Tak, w szkole średniej uczyłam się. Muszę przyznać się, że ja nie byłam złą uczennicą. Byłam w tej klasie takiej, gdzie się zaliczało do dobrych uczennic. Natomiast zajmowały mnie inne sprawy, sport, taniec, a na naukę za wiele czasu nie poświęcałam. I to samo było z francuskim, że bardziej większą wagę przywiązywałam do gimnastyki niż do francuskiego. I kiedyś na lekcji pokazowej gimnastyki było grono pedagogiczne i między innymi nauczycielka od francuskiego. Potem za kilka dni, kiedy robiła jakiś sprawdzian i ja za bardzo nie umiałam odpowiedzieć po francusku, wypadło to słabo. No to skwitowała, że Norowicz, inteligencję to ty masz w nogach.
<laughs> Przeurocza historia. <laughs> Pani Heleno, ale na pewno zastanawiała się Pani kiedyś, jakby to było, gdybym nauczyła się właśnie angielskiego, bo angielski jest takim międzynarodowym językiem.
Nie, ja się w pewnym momencie zorientowałam, że jest mi potrzebna wiedza. Natomiast już nie było czasu, bo już to było po studiach, już była praca, więc chodzenie na dodatkowe lekcje też było trudne, ponieważ trudno było ten czas zorganizować. Poniedziałki były wolne, w niedzielę nie pracowało się, ale też były zorganizowane zresztą takie kursy przyspieszone języka angielskiego w niedzielę po 3 godziny, ale trzeba było wstawać od godziny 8 to się zaczynało, a ponieważ ja jestem raczej śpiochem i przyzwyczajona jestem do domu, gdzieś praca zawsze zaczyna o 10, więc mogłam zawsze do tej 9, czy przynajmniej do pół do 9 pospać. W związku z tym zapisałam się na taki kurs, na pierwszy semestr, ale byłam tylko na niedzielę.
Byłam tylko na jednym zajęciu, bo jednak doszłam do wniosku, że potrzebuję spać w niedzielę. A potem zaczęłam sama jakoś z magnetofonu odsłuchiwać, trochę przepisywać. Z tym przepisywaniem jest trochę gorzej, bo ja mam pamięć słuchową.
Mhm.
I już sobie radziłam. I teraz też w dalszym ciągu staram się mieć jakiś kontakt z angielskim, więc czytuję kryminały. Zbyt mądrych książek nie czytam, bo to za zbyt skomplikowane słownictwo, ale właśnie jeżeli chodzi o kryminały, to jeszcze po angielsku sobie czytam, żeby mieć te jakieś pojęcie i nie rozstawać się z językiem, bo wtedy, kiedy się język użyje, to on się też rozwija.
Mhm. Mhm.
Natomiast jak się skończyły wyjazdy z teatrem, skończyły się kontakty z obcojęzycznymi no, postaciami czy krajami, w których się trzeba było jakoś porozumiewać. A angielski właściwie jest takim językiem, gdzie się właściwie takim służącym do porozumiewania się poza narodowościowo.
Jeżeli chcesz zobaczyć dalszą część rozmowy, serdecznie zapraszam Cię do linka pod postem.